Ponad 40-osobowa grupa dzieci i młodzieży z Lwowa, Łucka, Nowowołyńska i Rzęsnej wraz z opiekunami spędziła 2 tygodnie na letnich koloniach we Wrocławiu. Organizatorem wyjazdu była Fundacja im. Świętej Jadwigi.
Chcieliśmy tutaj zorganizować ten pobyt dla dzieci, żeby dzieci mogły spokojnie przez 2 tygodnie móc zwiedzać, ale przede wszystkim odpocząć, żeby jak najmniej myślały o tym, co się dzieje na Ukrainie, czyli alarmy, naloty, a ostatnio też i powódź.
Pobyt we Wrocławiu był dla uczestników nie tylko okazją do aktywnego wypoczynku i zwiedzania, ale przede wszystkim chwilą wytchnienia od trudnej codzienności i niepokoju, jakie niesie ze sobą trwająca wojna w Ukrainie.
Щиро вдячна за таку можливість для наших діток провести ці два неймовірні тижні тут, в такому прекрасному місті Вроцлав.
Jestem szczerze wdzięczna za to, że nasze dzieci mogły spędzić dwa niezapomniane tygodnie w pięknym Wrocławiu. To był dla nich czas prawdziwego wypoczynku, nabrania się nowych sił, a także poznawania kultury, języka i historii Polski. Z całego serca dziękuję Fundacji imienia Świętej Jadwigi, panu Kazimierzowi Pabisiakowi oraz miastu Wrocław za tę niezwykłą szansę, za okazane ciepło i życzliwość.
Większość dzieci była we Wrocławiu po raz pierwszy, w ogóle w Polsce po raz pierwszy. Na pewno będzie to owocować w przyszłości, na pewno odpoczną, będą miały takie wakacje i odpoczynek jak wszystkie dzieci na świecie, na całym świecie, za co na pewno zasługują. Bardzo się cieszę z tej możliwości, bardzo jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy jakoś przyczyniły się do tego, bo wiem, że to jest praca dużo osób, dużo zaangażowania, poświęcenia, dużo, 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 których nawet chyba nie wiemy, ale na pewno naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni, bardzo zadowolone, bardzo szczęśliwe.
Dzieci i młodzież pochodzące z Lwowa i Wołynia miały okazję odkrywać uroki Wrocławia, uczestnicząc w wyjątkowej podróży pełnej edukacyjnych i rekreacyjnych atrakcji. Zwiedziły najważniejsze zabytki stolicy Dolnego Śląska, poznając jej historię, kulturę i architekturę.
My byliśmy w kościołu Świętej Jadwigi, tam było bardzo ładnie.
Krasnoludki bardzo ładne na rynku są. I w akwaparku są bardzo ładne górki. Takie wysokie i bardzo ciekawe. Muzeum Wody Hydropolis.
I w zoo byliśmy też, tam było też bardzo ładnie i dużo zwierząt było interesujących, na przykład jak gepardy albo jak dziki, albo bizony.
Хотів би подякувати спочатку за таку можливість відвідати це місто. І нам дуже сподобалось гуляти такими вуличками старовинними.
Chciałbym bardzo podziękować za możliwość przyjazdu tutaj. Bardzo nam się podobały spacery po pięknych ulicach Wrocławia, szczególnie zachwycił mnie rynek.
Особливо сподобався тут центр. Тут кожен будинок відрізняється від іншого і кожен має свою історію і свою, якби, архітектуру.
Każdy budynek wygląda inaczej, ma swoją historię i wyjątkową architekturę.
Мені дуже сподобалось те, що
Wrocław to miasto z ogromną historią i niesamowitą architekturą. To naprawdę zrobiło na mnie wrażenie.
Мені сподобалось, тут є і
Jest tu mnóstwo atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, np. Hydropolis, akwapark czy zoo i wiele innych ciekawych miejsc.
Зоопарк був дуже красивий.
Wrocławskie zoo jest ogromne. Zobaczyłem wiele gatunków zwierząt, których wcześniej nigdy nie widziałem na żywo. Wszystko mi się bardzo podobało. Dla wielu jednak najcenniejsze było poczucie spokoju i bezpieczeństwa.
Byliśmy tak radośni, że tutaj przyjedziemy i tutaj odpoczniemy trochę od tych alarmów i pośpimy sobie.
Tutaj jest po prostu cisza, są spokojne noce, nie ma alarmu.
Можемо відпочити від цих неспокійних ночей.
Ten wyjazd pozwolił nam odpocząć od niespokojnych nocy. Możemy choć na chwilę oderwać się od tej trudnej rzeczywistości.
Czujemy się tutaj swobodniej i spokojniej, przede wszystkim bezpiecznie.
В нас, звісно, теж місто живе, теж.
U nas też ludzie żyją, wychodzą na ulicę, ale tutaj wszystko wydaje się takie radosne i pogodne.
Тут ми відчуваємо себе вільніше, спокійніше.
W nocy możemy spać spokojnie, odpoczywać, nie myśląc o alarmach powietrznych i o tym, że możemy się nie obudzić. To daje ogromne poczucie ulgi. W siedzibie Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu odbyło się spotkanie z przedstawicielami Urzędu Marszałkowskiego. Spotkanie wzbudziło wiele pozytywnych emocji wśród uczestników i gości. W jego trakcie dzieci zaprezentowały tradycyjne piosenki w języku ukraińskim.
Razem, razem.
W ratuszu we Wrocławiu uczestnicy wizyty mieli zaszczyt spotkać się z prezydentem miasta Jackiem Sutrykiem. Spotkanie przebiegło w serdecznej atmosferze i było wyrazem gościnności oraz otwartości Wrocławia wobec młodych gości z Ukrainy. Niespodzianką dla dzieci okazała się obecność kociego mieszkańca ratusza, Wrocka, który z entuzjazmem powitał uczestników spotkania. W geście wdzięczności dzieci wręczyły mu drobny upominek.
My wspieramy Ukrainę jako Wrocław, wspieramy Lwów, wysyłamy pieniądze, wysyłamy dary, ale także przyjmujemy dzieci, które, tak jak pan powiedział, no, mogą tutaj przez tych kilka dni odpocząć, nie muszą patrzeć na alarmy, które przychodzą, nie muszą zbiegać do schronów czy innych miejsc ukrycia, mogą po prostu chwilę pocieszyć się po prostu spokojem. Dla mnie to i bardzo wzruszające, i bardzo ważne i cieszę się, że jako ta wspólnota wrocławska możemy w ten sposób pomóc.
W programie nie zabrakło również duchowego wymiaru zwiedzania. Uczestnicy kolonii odwiedzili katedrę świętego Jana Chrzciciela na Ostrowie Tumskim, jedno z najważniejszych i najpiękniejszych miejsc sakralnych we Wrocławiu. Po wyjątkowej wizycie dzieci czekała kolejna atrakcja, dwugodzinny rejs statkiem po Odrze. To była chwila wytchnienia, radości i zachwytu nad urokami miasta od strony wody.
W ramach programu pobytu odbyło się również spotkanie z konsulem Ukrainy we Wrocławiu Jurijem Tokarem oraz księdzem Andrzejem Michaliszynem, proboszczem parafii grecko-katolickiej pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Pańskiego we Wrocławiu. Dzieci miały okazję zwiedzić świątynię, poznając jej historię, architekturę oraz znaczenie dla lokalnej społeczności grecko-katolickiej.
Dla nich to jest po prostu możliwość normalnego odpoczynku, normalnego życia, tak powiem, odsapnięcia od tej rzeczywistości, w której żyją na co dzień, bo tak naprawdę każda rodzina, każde dziecko jest dotknięte wojną. Albo brat, albo tata, albo nie wiem, wujek jest na froncie, albo ktoś już stracił członka rodziny.
Dzięki współpracy wielu instytucji i ludzi dobrej woli udało się stworzyć dzieciom z Ukrainy przestrzeń prawdziwego wypoczynku, bezpieczeństwa i nadziei. Dla nich ten letni pobyt we Wrocławiu z pewnością pozostanie niezapomnianym wspomnieniem, nie tylko pełnym atrakcji, ale przede wszystkim ludzkiej życzliwości i wsparcia.